Na wstępie chciałabym Wam ogłosić ostatni już konkurs w trakcie trwania mojego VIP-a na rok. Konkurs grafkowy. Do wygrania, moi drodzy, będzie tym razem wyjątkowo pakiecik oraz cenne włoski Not Level. Grafy oczywiście wysyłacie na konto Clarissa i konkurs cały trwa od 1 kwietnia do końca maja. I drugi konkursik, to już nie będę na jego temat rozgadywać, po prostu zasady szczegółowe macie w opisie i aż 9 osób ma szansę wystąpić u mnie na kanale, na odcinku, także zapraszam. Teraz szybkie losowanie. Na coś z kolekcji zostawiacie łapeczkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz nick w komentarzu. Jeszcze tutaj jest mój serwer Discord, na którego bardzo serdecznie Was zapraszam, oraz mój Instagram. Hej, uwinka misiaki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii, w której tworzę pakiety. Jak już sami widzicie po tytule, dzisiaj będę odtwarzała pakiet jednorożcowy. Bardzo Wam dziękuję za takie pozytywne opinie w ogóle pod tymi odcinkami w komentarzach. Widzę, że Wam się właśnie takie odcinki podobają, więc będę nagrywać takich więcej. Oczywiście możecie napisać pod tym filmem w komentarzach, jakie byście chcieli zobaczyć kolejne pakiety w moim wykonaniu. Ja Wam jeszcze przypominam o dwóch konkursikach, do których macie szczegółowe zasady w opisie. I jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem 1000 łapeczek w górę, to wrzucam wtedy kolejny odcinek z tworzenia pakietu. No i ja już Was zapraszam do oglądania.
I tak się generalnie <laughs> prezentuje pakiet, naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Generalnie ja Wam przypominam, że ja nie jestem żadną profesjonalistką, jestem dopiero osobą początkującą, także ja cały czas się uczę robić te pakiety. I co prawda nie tworzę je, wiecie, kreska po kreseczce, tak jak inni, których naprawdę podziwiam i w ogóle szacunek, że tyle pracy w to wkładają, żeby, wiecie, wszystko narysować i tak dalej, i tak dalej. Z tym by było mnóstwo pracy. Ja co prawda je jakby edytuję, odtwarzam z ubrań ze sklepu, no i po prostu niektóre dodatki też dodaję z grafiki Google i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że poprzednie pakiety w moim wykonaniu były lepsze, chociażby ten holograficzny albo geometryczny. To jest mój trzeci pakiet, który stworzyłam, także nie wiem, jeśli macie jakieś rady, co mogłabym poprawić, co mogłabym zrobić lepiej, to dajcie mi znać w komentarzu, co Wam się najbardziej podoba, co już najmniej. Jeszcze chcę dodać, że nie zrobiłam tym razem tutaj rzeczy do pokoju, no bo po prostu już, jak teraz sami zauważyliście, moviestarplanet już po prostu nie robi do pakietów rzeczy do pokoju. Kiedyś one były dosyć powszechne, teraz no już niestety wystarczą włosy, sukienka, buty, akcesoria, dodałam te skrzydełka, jak widzicie, no i zwierzak. I jeszcze w ogóle dodałam tutaj taki pyłek. Wydaje mi się, że to teraz o wiele lepiej <laughs> wygląda, także zostawmy go w takiej wersji. Jednak dodałam tutaj taką grzywkę, jak widzicie, wydaje mi się, że o wiele ta fryzura prezentuje się lepiej. Zobaczcie, to jest z grzywką, to jest bez, więc napiszcie. No i widzimy się w kolejnym odcineczku. Do zobaczenia. Bye!